Kolejne pytanie, jeśli są.
To ja bym chciał poruszyć dwie kwestie. Łukasz Borowicz, Telewizja W T K. Panowie, po pierwsze mam pytanie dotyczące ordynacji. Czy tutaj wiadomo, czy mogą Państwo nam powiedzieć, jak to wygląda w kwestii samego głosowania? Rozumiem, że tutaj nie będzie żadnych głosów ważonych, tylko wszystkie są, mają taką samą wagę i czy macie w tej sytuacji na przykład poparcie klubów wyższych klas rozgrywkowych niż czwarta liga, B klasa, A klasa? Jak to wygląda w tym przypadku? I moje drugie pytanie, od razu je zadam, dotyczy zarobkowości, że tak powiem. Czy zarząd Wielkopolskiego Związku Piłki Nożnej zarabia na swojej pracy? Z tego, co mi prezes Stefan Antkowiak powiedział, on tam pracuje społecznie. No i kwestia, no w tym momencie to nie jest praca tak naprawdę. Kwestia w takim razie, czy rzeczywiście to jest tak, że on nie zarabia, czy Państwo planują jakieś zarobki z tego tytułu, jak to wygląda?
Dobrze, najpierw pytanie o ordynację, więc tak lekki rys historyczny. Do czasu zmiany statutu, która miała miejsce w dwa tysiące ósmym roku, to było tak, że każdy klub, nawet ten najmniejszy, miał prawo głosu na walnym zebraniu, przez co delegatów było około czterystu. W dwa tysiące ósmym roku zmieniono, zmieniono ordynację w ten sposób, że głosy są, tak jak Pan powiedział, ważone, poczynając od Lecha Poznań jako jednego w tym momencie klubu ekstraklasowego, przysługuje mu pięć, pięć mandatów, schodząc klasami rozgrywkowymi niżej, Warta Poznań cztery, kluby drugoligowe trzy, kluby trzecioligowe dwa. To możemy oczywiście wszystko już po konferencji precyzyjnie przedstawić. Kluby czwartoligowe jeden głos. I dalej, pomijam tu w tym momencie kluby futsalowe i piłki nożnej kobiecej, ale one też, też mandaty posiadają. I dalej, jeśli chodzi o kluby okręgówki, to jest jeden delegat na każde rozpoczęte pięć klubów w danej grupie, czyli jeśli jest powiedzmy czternaście klubów, to wówczas byłoby pięć, trzech delegatów, tak? I w klubach A i B klasy jest to jeden delegat na każde rozpoczęte osiem. Więc jeśli byłoby to powiedzmy dwanaście, no to wówczas dwóch delegatów na tą grupę. Ogółem szacujemy, że będzie około stu trzydziestu do stu czterdziestu delegatów uprawnionych do udziału w wyborach. Naturalne jest, że, że będziemy zabiegać, że będziemy zabiegać o głosy również klubów najwyższych klas rozgrywkowych. Właściwie powinienem powiedzieć, zabiegamy tak naprawdę.
Przy czym też zdajemy sobie sprawę z tego, że do klubów te, te, ten program, który Państwu przedstawiliśmy, jest to program przede wszystkim skrojony na miarę klubów średnich i małych, bo ich przede wszystkim dotyczą te, te, te problemy, o których tutaj mówiliśmy. Kluby ekstraklasy, pierwszej ligi czy, czy nawet drugiej ligi no bardziej zainteresowane są, są innymi problemami, bardziej na szczeblu P Z P N-u. No, tym niemniej do nich oczywiście też wystąpimy o poparcie, będziemy starali się z nimi rozmawiać i przekonywać do własnych racji. To jest, to jest niewątpliwe. Pytanie również o, o to, o ewentualną odpłatność pełnienia funkcji w, w, we władzach. Kwestia jest bardzo, kwestia jest dość złożona. Moim zdaniem samo, sam fakt tego, czy prosta zero-jedynkowa odpowiedź na pytanie, czy funkcja prezesa Wielkopolskiego Związku Piłki Nożnej powinna być funkcją odpłatną, czy nie, ma znaczenie drugorzędne dla, dla realizacji, dla realizacji tego programu, jaki Państwu przedstawiliśmy, jak i do, do, do tego, czy, czy związek działa, jest wydolny, dynamiczny, czy, czy nie jest. Według nie jestem w stanie stwierdzić, jakie apanaże z tytułu zajmowanej funkcji zajmuje prezes związku, co jest między innymi pokłosiem te, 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 tego braku jawności, o którym tutaj wielokrotnie mówiliśmy. No, pozwolę sobie jednak zauważyć, że, że prezes jest jednocześnie członkiem zarządu Polskiego Związku Piłki Nożnej, a sądzę, że nie byłby nim, gdyby nie był prezesem Związku Wielkopolskiego. I tu, tu już proszę polegać na doniesieniach medialnych co do, co do, co do tego, jakie, jakie apanaże otrzymują członkowie zarządu P Z P N-u za zasiadanie w tym, w tym organie. Również z informacji typowo medialnych pełni funkcję w, w jednej czy, czy, czy większej ilości spółek związanych z P Z P N-em, dedykowanych Euro dwa dwanaście. Również proszę, proszę o to zapytać. I też nie jestem pewien, ale sądzę, że zajmuje funkcję również w, w spółce P L dwa dwanaście, przepraszam, w Poznań dwa dwanaście, w Radzie Nadzorczej bodajże. No także oceniając sytuację y, odpłatności za pełnienie pewnej funkcji, proponuję oceniać sytuację kompleksowo, nie